Cześć, witajcie dzisiaj. Kolejna aktualizacja balkonowa i zobaczycie, co się pozmieniało. Tym razem startujemy od banana Turka. Możecie zobaczyć, że się zmieniło, że stoi tu na poręczy, a jeszcze dziesięć dni temu na filmie był tam na dole. No i ma liścia. Tak teraz wygląda. No i zobaczycie tak z dziesięć jedenaście dni temu, jak wyglądał. No i taki banan w ciągu dziesięciu dni wypuszcza takiego liścia. Jak widać, to był ten wcześniejszy. Jeszcze widać takie przypalenia. No, z porównaniu z ręką. Tu, tu. No, dosyć duży. Yy, drugi turek. Właśnie chyba to są jakieś inne dwie odmiany, troszkę wolniej rośnie. Teraz to można zauważyć, też pokażę. Tu ma liścia. Widać, te liście są bardziej dłuższe. No i tu ma, będzie kolejnego wypuszczał, więc już raczej pójdzie też szybko. W porównaniu do tego poprzedniego, no to on ma szersze te liście. Jakby to pokazać. No ma po prostu je szersze. Tu jeszcze przyrost. A przyrost tego. No i jeszcze takie wybarwienia różowe, jak był mały, właśnie te obwódki takie czerwone ma. Był mały, to tak samo miał te na liściach. No było widać na początku. No i wybarwienie na łodydze też ma. Jeśli chodzi o papryczki, to takie małe są, no nie obrywałem już tych kwiatów, później się rozgałęziły trochę. Tutaj już są małe, ostre. No nie jest ich za gęsto, raz, dwa, trzy, cztery, pięć jest posadzonych w jednej takiej donicy. Ogólnie. Tu są po cztery, raz, dwa, trzy, tu jest pokrzywa.
No nie.
Rośnie. No i też jest papryczka. Obok kolejny bananowiec, to jest Cavendish, to miał te przebarwienia, to ten liść cały wyszedł i ten już się zaczyna kręcić. Tu lawenda. A za lawendą są też papryczki.
O, pomidory. No i tu przyjdziemy. Obok są też pomidory. Mają kwiaty. No, kolejna relacja pewnie będzie za tydzień. Właśnie z balkonu. Już powinny być zawiązki tych pomidorów. Bananowiec ze słonecznikiem, też ten Cavendish też ma tego liścia. I tu kolejny będzie wychodził. O, tu był ten słonecznik obok, on już będzie przekwitać. Zastanawiam się, jakby go tu pokazać. Tak wygląda w środku. Obok jest maga. I będzie ona kwitnąć na nasiona. No i to dobrze, bo się rozsieje. Tu jest dużo pustego miejsca i dwa pomidory. Też mają kwiatki. No, tu już jest takie bardziej pomidorowe skrzynka. No i też są kwiatki, nie? Tutaj też są dwa wsadzone w taką mniejszą. Też sobie będą dawać radę. Obok truskawki trzeba będzie zebrać. Chociaż jeszcze są takie, są twarde, czerwone, już mocno dojrzałe. I mnóstwo ich jest tam w środku. Tak samo. I tu jeszcze jest taka jedna gigant. Obok jest kiwi. Pnące, samopylne. I z kiwi rośnie pomidor, no, który przerósł kiwi. <laughs> Tutaj mam liść laurowy. Obok miętę. Tu obok tego wszystkiego jest tamarillo. Obok tamarillo. Tu jest kiwi. No i tu cytrusy, które będą kwitły. To będzie ta limonka. Pomidorki są i tu bardziej w cieniu. Też sobie radzą, tu sałata. Pomiędzy nimi jakaś. No i tu papryka jest jeszcze. Kwiatek. Kiwi z nasionka pnące. Też jest guawa.
Takie ma ładne przebarwienie. Czerwone. Obok ten cytryniec, no on tu puszcza niby coś, ale jeszcze dalej stoi w miejscu. No nie wiem, czy w tym roku. No tu miałem jeszcze pokazać, tam ma owoce, kalamondyna. Tutaj awokado małe. Obok seler. Cytryna z nasionka, czy jakaś mandarynka znaczy się, no. Będzie wypuszczać mnóstwo tych, ale dałem nawozu, bo tak to by się chyba nie obudziła też. No i tu jeszcze obok jest awokado. Tak, poniżej mam jeszcze tego bananowca, przesadziłem, yy, co był od Karli. No i ma się dobrze. Jest większa donica. Obok jeszcze akuminata. Tu na dole mam te siewki właśnie, na których będę szczepił. Są dosyć jeszcze małe, ale sobie też podrosną. Tam mi akurat zwiędła, o. Też się rozgałęziają, no i dobrze. Mam nadzieję, w tym roku podrosną. Tu jeszcze są palmy. Trachycarpus. No i na tym bananie będę kończył to, co mam na balkonie. Jeszcze mam takie tutaj, takie coś jako taka pietruszka, no tego już nie pokazywałem generalnie. Jeszcze tu są obok pomidory. Też nie pokazałem. Papryka. No. Takich tych nie pokazywałem. A jeszcze jedno mogę wam pokazać. Tu sobie ukorzeniam tą truskawkę. Z takiej właśnie. I ma już tam na pewno korzonki, bo już jest kilka dni. No jeszcze zapomniałem o cytrynie Majera i cytrynie skierniewickiej. No to już jest duża dosyć, znaczy duża. Na skierniewicką to nie jest duża, ale jeszcze urośnie. Dopiero jest czerwiec. No i tu liczi z nasionka. I to już było na tyle. Do zobaczenia i do kolejnego odcinka. Cześć.